To co chciałeś się ode mnie dowiedzieć?
Czy próbowałeś kiedyś tłoczyć sok z buraka w domu?
Sok z buraka? Czekaj, kiedyś próbowałem, ale to myślałem, że mama z domu mnie wyrzuci, bo ten burak był wszędzie, słuchaj.
Nie jest to łatwa sprawa, oczywiście.
No nie jest, ja pobudowałem cały zakład dzisiaj, żeby móc robić sok z buraka.
Mieliśmy okazję widzieć i wygląda to profesjonalnie. Ja się cieszę, bo od kilku lat mamy tą przyjemność współpracować.
No właśnie, właśnie złożyło się tak, że my znamy się na tym, jak zrobić ten sok, a ty wiesz, z czego go zrobić. Gdzie leży twoja tajemnica?
Tak. No, za wiele zdradzić nie mogę.
A, wiedziałem.
<laughs> Za wiele zdradzić nie mogę.
<laughs>
Sekret tkwi w wyprodukowaniu dobrego buraka i w umiejętnym przechowywaniu go.
Mhm. A jak to zrobić, żeby później smakował tak wspaniale jak ten? My wiemy, jak zrobić dobry sok, ale musimy mieć dobrego buraka. Ty przywozisz tego dobrego buraka. Możesz coś więcej powiedzieć, czy to już jest top secret?
Tak jak skład Coca-Coli jest top secret. <laughs>
A, właśnie, wiedziałem. Nie znam składu Coca-Coli, więc tego też się pewnie nie dowiem. <laughs>
Tak tutaj pewnych rzeczy zdradzić nie mogę.
Mhm.
Mogę tylko powiedzieć, że przez kilkuletnie doświadczenie zarówno sportowe, jak i w tłoczeniu, jak i obserwacji swojego organizmu, bo jestem po trosze
Mhm. Jakie masz doświadczenie sportowe? Jakie masz na myśli?
od 95 roku tkwię w sporcie, odkąd <laughs> to jest <laughs> prehistoria, to jest prehistoria, czyli dość sporo, czyli ćwierć wieku tkwię w sporcie i tak naprawdę to skończyłem igrzyskami w Londynie w chodzie sportowym, gdzie
O, nie wyglądasz, jakbyś <laughs> już tyle w tym siedział. <laughs> No. Mhm. Mhm. Wow. Siedzi koło mnie olimpijczyk. Nieźle.
jeszcze do tego gruziński, żeby było ciekawie, ale to już inna historia.
Aha. <laughs>
I z perspektywy dobrym występie na igrzyskach, gdzie się zakwalifikowałem na Mistrzostwa Świata w Moskwie, gdzie niestety mi nie wyszły, bo miałem anemię sportową.
Ajajaj.
I mogę powiedzieć, że przeczytałem jeden artykuł, gdzie mowa była o suplementowaniu się sokiem z buraka i
Mhm. Suplementowaniu się, czyli to, co teraz pijemy, to jest suplement, to nie jest zwykły sok.
tak, to nie jest zwykły sok. Niektórzy mówią, że to jest superfood.
Mhm.
Prosta rzecz, a po prostu daje kopa, bo zawiera w sobie pewne rzeczy, o których zwykły śmiertelnik, ja wtedy nawet już tkwiąc w sporcie nie wiedziałem, że oprócz kwasu foliowego, witamin z grupy B, żelaza, co wpływa oczywiście na poprawienie parametrów krwi, zawiera jeszcze tlenki azotu, które rozszerzają naczynia krwionośne i powodują lepsze dotlenienie organizmu.
Mhm. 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 To ja już teraz wiele rozumiem, bo właśnie, wiesz, miałem tak, że po wypiciu kilku szklanek, no muszę zdradzić, że to chyba trochę za dużo, nie wiem, dwie, trzy szklanki na raz to chyba przegiąłem, ale nie czułem się źle, właśnie czułem się lepiej, miałem taką jakby większą krzepę. Czy to mi się wydawało, czy to jest możliwe?
Na Uniwersytecie w Exeter zrobiono badania, gdzie Podano jednym zawodnikom, kolarzom dokładnie, sok z buraka i drugim placebo soku.
Mhm. Mhm. Tak. Aha, aha.
No i okazało się, że oni mieli mniejsze zapotrzebowanie na tlen o około 15%, czyli byli w stanie wykonać tą samą pracę przy mniejszym zapotrzebowaniu na tlen i organizm był przez to bardziej wydolny.
Mhm. Mhm. Wow. To w zasadzie.
I oni wtedy właśnie wypili około pół litra przed treningiem soku z buraka, więc <laughs> nie przesadziłeś, ale rozsądnie jest pić do 300 ml dziennie z mojego doświadczenia i znajomych sportowców.
Aha. Czyli ja nie przesadziłem. Okej. Okej, okej. To no.
300 ml zupełnie wystarcza.
Mhm.
Żeby było efektywniej, to jeżeli się popije przez kilka dni i się nasycimy tlenkami, to potem jesteśmy na takim stałym poziomie, gdzie po prostu
Mhm. Aha, już ten wydolność organizmu wzrasta trwale, tak?
jesteśmy nasyceni tlenkami azotu, gdzie po prostu te naczynia są cały czas rozszerzone.
Mhm. Aha. Aha. Aha, to wiesz co? To ja jak znajomi będą mi narzekali, że doba jest za krótka, to ja im nie będę doradzał, jak mają sobie organizować czas, tylko żeby pili sok z buraka, żeby mieli więcej siły i witalności. Tak jak ci sportowcy.
Tak, bo
Oni mieli większą wydolność organizmu, czyli mogli zrobić więcej w krótszym czasie.
moi znajomi, moi klienci są zdziwieni, że przy piciu soku z buraka piją mniej kawy.
Mhm.
Bo pijemy kawę po to, żeby się pobudzić i ta kofeina oczywiście działa, tylko że ona działa na 2-3 godziny, ale nikt nie jest świadomy tego, że jest niedotleniony.
Znam to. Tak. Tak. I że to jednak spustoszenie w organizmie powoduje, a tylko krótkotrwały efekt tego pobudzenia, to masz na myśli, tak?
Tak, tak.
Ale właśnie, wiesz co, też mi przypomniałeś, że jak piłem tego soku z buraka kiedyś, tak powiedzmy regularnie, to miałem, ty nazywasz to wydolnością i pewnie tak to naukowo się nazywa, a ja bym to nazywał takim utrzymaniem stałego poziomu aktywności, że właśnie nie potrzebowałem tej kawy tak jak zwykle, tylko ten burak mnie tak utrzymywał na tym poziomie.
Tak.
I co ciekawe, jak wypiję kawę po południu, to później często długo nie mogę zasnąć wieczorem, a to normowało mój rytm dobowy wręcz. Także coś w tym musi być.
No, to są oczywiście zalety tego picia.
Mhm. Nieźle.
Doświadczenie sportowców.
Czyli, patrz, ja nawet nie wiedziałem wcześniej, że u ciebie to się wzięło właśnie stąd, że ty sam potrzebowałeś tego z powodu tej anemii sportowej.
Tak, niestety to był wyścig na 50 km, bo ja uprawiałem chód sportowy, jeszcze uprawiam.
Aha. Aha.
I fajny wyścig był wtedy w Moskwie, było strasznie parno. Ja byłem wypłukany ze wszystkiego, mówiąc już tak pokrótce i kolokwialnie.
Ajajaj. Aha.
I na 25 kilometrze zaczęły mnie łapać skurcze. Byłem w naszym żargonie czysty technicznie, nie miałem żadnego wniosku o dyskwalifikację, skurcze mięśnia dwugłowego, nie mogłem mieć doprostowanego kolana, co miało wpływ na zaburzenie techniki.
Aha. Aha.
No i niestety sam zszedłem z trasy, bo już wiedziałem, że nie ukończę tego wyścigu. Po przyjechaniu z Moskwy do Polski zrobiłem podstawowe badania krwi, no i tragedia. I po przeczytaniu artykułu Nie taki burak straszny na bieganie.pl, polecam, dobry artykuł, stwierdziłem, że zacznę się suplementować sokiem.
Mhm. Ale Skąd go brałeś wtedy? Wtedy chyba nie przyjeżdżałeś do nas jeszcze.
No ja, jak wiesz, Józef, pochodzę z gospodarstwa sadowniczego i robiliśmy u was soki jabłkowe i pomyślałem, że...
Aha, aha. Czyli wtedy, kiedy ta historia z twoją anemią sportową spowodowała zainteresowanie się sokiem z buraka, dotarłeś do nas wtedy.
Tak, i dotarłem do was i pomyślałem, że wytłoczę sobie sok z buraka, popiłem wtedy go przez 3 miesiące i istotnie te parametry, poziom żelaza z 60 na ponad 130, pamiętam to, do dziś byłem w szoku, odłożyłem 3 miesiące picia i byłem pozytywnie zdziwiony, odłożyłem wszelkie...
Aha, aha. Mhm. Wow. W jakim czasie? Aha. 3 miesiące picia, jak to brzmi. <laughs> Ale takiego picia, zobacz, jakie dobre efekty daje.
W każdym bądź razie odłożyłem wszystkie chemiczne rzeczy. Nie, nawet na treningu nie piłem żadnych izotoników, niczego, tylko piłem soki jabłkowe i inne, ale tak, natura ma wszystko, cukry oczywiście.
No przecież natura ma wszystko. To trzeba wiedzieć, gdzie sięgnąć.
I powiem tak, że parametry krwi poszły do góry i potem oczywiście tutaj poczęstowałem kolegów, znajomych i zobaczyłem, czy u nich to działa.
Mhm.
No i tak się zaczęła przygoda z burakiem.
Mhm. I stwierdziłeś, że nie zatrzymasz tego dla siebie, tylko chcesz to też dawać innym.
Tak, tak, rozpropagować i udało się i tak współpracujemy i myślę, że
Mhm. No, udało ci się nie tylko dotrzeć do ludzi, do swoich już obecnych klientów, żeby im pomagać, ale udało ci się też zmobilizować mnie, żebym zakład trochę bardziej rozbudował.
Tak,
No i dzisiaj faktycznie ta współpraca ma sens, rozbudowa tego zakładu miała sens, ponieważ jesteś naszym stałym klientem. No i dzięki temu, że przywozisz dobry surowiec, a my mamy najlepszą technologię, możemy później my i twoi klienci raczyć się dobrym produktem, prawda?
tak, możemy się delektować. <laughs> Możemy się delektować, uczyliśmy się wiele przez te 5 lat.
Mhm, mhm. Od początku robiliśmy to dobrze, ale teraz już wiemy, jak to usprawnić.
Tak, tak, mamy to usprawnione i no i trzeba się cieszyć tym zdrowiem, które płynie z tego soku.
No <laughs> to patrz na zdrowie.
<laughs> To na zdrowie.
<laughs> Na zdrowie.
<laughs>